Ja się nazywam Michał Brzozowski, a Enduraka to przedstawiać nie trzeba. Bardzo się cieszę, że przyjąłeś zaproszenie nasze na uczestnictwo właśnie w tej imprezie.
Ja również się cieszę, dzięki bardzo.
Dziewięć pomysłów na Adventure'a. Można powiedzieć, że Yamaha Tenere to jest taki trochę twój pomysł. Choć jeździsz K T M dziewięćset dziewięćdziesiąt, to jednak Yamaha jest ci blisko. W związku z tym, że bujasz się w jednym teamie z Kadafim, który jeździ właśnie Tenerą i masz wgląd na to, jak się sprawuje na co dzień w takich ekstremalnych sytuacjach.
No ja go namówiłem na ten... Ja go namówiłem na Tenerę, bo mówiłem, że kolejnym moim motocyklem byłaby właśnie Tenera. Z racji tego, że no jest prosty motor, nie, nie ma tak jak w tych nowych motocyklach pełno elektroniki, nie wiadomo czego. Jest raczej taki odporny na, na upadki. Jak najbardziej to by był mój kolejny motocykl.
Dźwignę temat danych technicznych, żebyśmy wiedzieli, o czym rozmawiamy. Oczywiście wszystko już zostało na pewno w wielu filmach powiedziane na temat Tenery. My skupimy się raczej na, na wrażeniach z jazdy. Natomiast trzeba powiedzieć, według producenta dwieście cztery kilogramy masy motocykla gotowego do jazdy. No i to jest w tym motocyklu, w tej kategorii raczej najważniejsze i to jest jeden z najlżejszych motocykli w naszej stawce. Chyba tylko Tuareg jest lżejszy od niego. Dodatkowo mamy siedemdziesiąt trzy i cztery dziesiąte konia mechanicznego i sześćdziesiąt osiem niutonometrów momentu obrotowego. Wystarcza to, żeby z jedynki czy z dwójki z tego sprzęgła strzelasz? Z dwójeczki chyba, nie?
Z dwójki, z trójki nawet idzie bez problemu na koło na zamkniętych drogach.
No, no właśnie. Żeby, żeby pójść na koło, tak, wywa-, wywalić, wywalić piękną świecę, oczywiście właśnie na, na drodze niepublicznej. No i powiedz mi, jakie ty masz wrażenia z jazdy tym motocyklem, bo wiem, że porównując te, te sprzęty, to był dla ciebie jeden z faworytów.
No on ma to, czego nie ma mój K T M, sprzęgło. Najbardziej mi zależy na, na działaniu sprzęgła. Tu jest właśnie takie jak w lekkich motocyklach enduro, także w lesie to jest bardzo pomocne. U mnie w K T M jest takie troszeczkę zero-jedynkowe. Czasami jak za mało gazu się doda, to lubi zgasnąć.
Mhm.
Wtedy jak jest jakiś wolny nawrót czy coś, no to motocykl się przewraca niestety. A tutaj te działanie jest takie, że naprawdę cały czas motocykl już jest niskie obroty, ale on i tak nie gaśnie. Także jak dla mnie to jest jeden z atutów. Moc silnika niby...
Tak chwaliłeś głównie silnik w tym sprzęcie, nie?
Tak, tak, no niby nie ma dużo mocy ten silnik, ale ci powiem, że praktycznie z każdych obrotów z tej dwójki można go szarpnąć, idzie na koło, przód dosyć lekki w porównaniu do, do mojego K T M-a, no bo będę go porównywał z tym motorem, którym jeżdżę cały czas. Nie brakuje w nim mocy, po prostu jestem bardzo zadowolony i zaskoczony z tego, jak ten motor jedzie.
Pozycja?
Takie czucie motocykla, no bo on jest wysoki, wąski, taki cienki, zgrabny, że tak powiem. No jest taki sznytu właśnie tego Rally, w jakiej tutaj mamy go edycji.
Mhm. No czuć, tak jak ludzie mówią, że czuć jest tutaj, że jest wysoko środek ciężkości, ale no w moim K T M-ie też jak się zbiorniki napełni do końca, no to ten środek ciężkości jest tak samo wysoko, nie?
Mhm.
I tam jest jeszcze plus dwadzieścia do dwudziestu pięciu kilogramów, także dla mnie jest to lekki motocykl.
A powiedz mi, jakie wrażenie na tobie robi tegoroczna nowość, czyli wyświetlacz T F T?
No szczerze mówiąc nie zwróciłem na to uwagi w ogóle.
<laughs> Nie patrzy, nie patrzysz w ogóle, no to ja, to ja go odpalę, żebyś popatrzył, jak to wygląda.
<laughs>
A podoba się czy nie?
No podoba się, no fajnie.
A porównaj z twoim wyświetlaczem w K T M-ie. <laughs>
<laughs> Tam połowa nie działa <laughs> wskaźników, także jest rewelacja.
Tenera jest na tyle dobrym motocyklem, że nie bardzo Yamaha wie, co w nim zmienić. Wiemy, że teraz będzie nowa wersja World Rally. I szczerze mówiąc, jak dostałem informację o tym, to pomyślałem sobie Revela Rally na zawieszeniach Kayaby z wysokim błotnikiem.
Mhm.
Czyli po prostu to, czego oczekują, oczekują ludzie. Natomiast wchodząc już na stronę internetową Yamahy Motor Poland, troszkę te emocje mi opadły, bo nie wiem, czy wiesz, jak będzie wyglądała World Rally.
Nie wiem.
World Rally to jest World Ride, czyli ta z tym większym bakiem, dwudziestotrzylitrowym bakiem, też na zawieszeniach Kayaba, tylko będzie miała specjalną edycję kolorów, jakiś wydech tytanowy i jakieś takie zmiany.
Czyli dalej będzie szeroka, tak?
Mm. Nie do końca jeszcze namierzyłem, jakie to zmiany.
Mhm.
Mam wrażenie, że jest to po prostu kolejna edycja, ale World Ride'a, a nie właśnie Rally.
Mhm.
Więc nadal czekamy na, na, na tę wersję Extreme, która ponoć jest gdzieś w, Amery- w, w Europie Południowej już, już pokazywana, bo bodajże w Hiszpanii i w, w Portugalii, właśnie z wysokim błotnikiem i małym zbiornikiem, tak, i właśnie z zawieszeniem Kayaby.
I z małym zbiornikiem. Z lepszym zawieszeniem.
Powiedz mi, jak to zawieszenie odbierasz, bo tak, to, to.
To? No to, to zawieszenie, no to do, do takiego stylu jazdy jak ja jeżdżę, to porażka jest, nie? No nie pracuje prawie nic, jest miękkie, mały skok, zaraz wszystko dobija, także... Oczywiście Poltares u, u, niejednokrotnie udowadnia, że, że, że pokazy na oryginalnym zawieszeniu da radę zrobić.
Ale to, ale, ale to nie jest, to, to nie jest. Jesteś przekonany, że w środku jest oryginalne zawieszenie, że nie, nie ma tam cartridge'y pod...
Wydaje mi się, że tak, bo widzę, widzę jak to zawieszenie się zamyka od razu, także wydaje mi się, że tak, że niejednokrotnie robi na oryginalnym też.
Myślisz? Aha. No Poltares jest tylko jeden.
No tak, tak. <laughs>
Natomiast do, jakby tutaj obronić tę twoją tezę, trochę chcę, chcę bronić Yamahę, ale, no ale mam troszeczkę podobne zdanie, jeśli chodzi o ciebie. Dla mnie pełnym pakietem było, byłby ten motocykl z zawieszeniem Kayaby, czyli z zawieszeniem z World Ride'a, bo tam w zeszłym roku testując ten motocykl byłem zachwycony zach- działaniem zawieszenia.
Mhm.
Naprawdę te kyby działają świetnie. Tutaj na torze crossowym pierwsze co zrobiłem, Skacząc, skacząc, skacząc z tego jednego, jednego skoku, który tam trenowaliśmy w kółko.
Mhm.
Pierwsza rzecz, co zrobiłem, to wylądowałem i dobiłem przednie zawieszenie, aż usłyszałem dźwięk dzwonienia w tych, w tych półkach, w lagach.
No tak, tak.
Nie jest to zdecydowanie motocykl do jakichś takich straszliwych wariactw. Na pewno jest to motocykl przede wszystkim turystyczny z możliwością jazdy w terenie, dosyć sporą możliwością jazdy w terenie, no ale nie wyczynową. Nie do robienia tego, co ty robisz, czy do tego, co, co każdy chcia-, z nas chciałby umieć i chciałby robić. Ten motocykl raczej służy do tego, żeby po prostu przemieszczać się w cudzysłowie po lesie, tak? Gdzieś po polnych drogach, oczywiście tam, gdzie jest to legalne. A powiedz mi taką, taką ciekawostkę. Ja łapiąc tutaj te gripy, to aż mnie ręce bolą. Jakie ty masz wrażenie tutaj? Bo one są takie twarde, to jest jedyny motocykl z tak twardymi, tak ostrymi gripami tutaj w stawce.
Jakoś nie zwróciłem na to uwagi, nie.
Nie zwróciłeś uwagi? W ogóle no, masz twardą łapę. Może jestem delikatniejszy. Ale to mnie właśnie, to mnie właśnie zdziwiło, że, że wśród tych wszystkich motocykli to on ma najtwardsze, takie naj, najbardziej wpijające się w ręce gripy z całej stawki. Powiedz mi, czy dziwne jest to dla Ciebie, że ten motocykl jest wyborem nawet no, nowych, nowych użytkowników, czyli nowe motocykle sprzedają się w liczbie ponad trzystu sztuk w Polsce rocznie, co jak na warunki polskie jest to bardzo dobrym wynikiem. Czy dziwi Cię to, że to jest taki hitowy sprzęt Yamahy, czy zupełnie nie?
Powiem Ci, że nie wiem. No, oglądają się ludzie Taresa i, <laughs> i myślą, że też tak będą jeździli. No, taki motocykl jak się kupuje w oryginale, no trzeba się liczyć z tym, że trzeba te zawieszenie wymienić, nie? Dołożyć jakieś piętnaście tysięcy powiedzmy, ale cena jest niewysoka, także można mu to wybaczyć, nie? Że trzeba dołożyć te parę groszy na te zawieszenie i wtedy już jest, no ile, no pięć dych gdzieś, nie?
Cena jest nie, niewysoka za Tenerę? Ja się z Tobą nie zgodzę, bo czy nie wiem, czy wiesz, pięćdziesiąt dziewięć, ponad, ponad dziewięćdziesiąt, prawie sześćdziesiąt tysięcy kosztuje ten motocykl i on tylko drożeje, wszystko zdrożeje z roku na rok, ale jak go wprowadzono w dwa tysiące dziewiętnastym roku, czułem, że on jest tak trochę kilka tysięcy przewalutowany, troszkę za dużo.
A no to nie, no to cena jest wyższa. No. Mhm. Mhm.
Biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę może konkurencję, to, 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 to nie było jakoś duże, ale miałem wrażenie, że, że on powinien być trochę tańszy, a on zamiast być tańszy, on drożeje, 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 no już dochodzi do tego momentu, że właśnie wersja Rally to już jest koszt sześćdziesięciu tysięcy. Nadal uważasz, że to jest tanio? Jeszcze biorąc pod uwagę, że trzeba dorzucić do tego jakieś tam zawieszenie, tak jak mówisz? No nie, no chyba nie. Nie jest to, nie jest to na pewno motocykl do, do tego, na co ten motocykl wygląda, bo on wygląda tak, jakby po prostu był w stanie z tego drzewa skoczyć, nie?
Skakać, no.
Wylądować, skleić i, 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 i będzie wszystko ok. Tak na pewno, tak na pewno nie jest, ale jako motocykl turystyczny, jako motocykl do jazdy nawet we dwoje, jako motocykl do jazdy z kuframi, z bagażem, jako motocykl do jazdy na co dzień, jako motocykl do wjechania w, w, w lekki teren, do jazdy po polnych drogach, do jazdy po drogach najgorszej jakości, tak?
W lekki teren.
Do jazdy po, po płytach betonowych, po jakichś dziurawych drogach Podkarpacia, czy, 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 czy Beskidów, czy Bieszczad, Bieszczadów.
Ten motocykl jest motocyklem idealnym. To, co ty robisz, może robią w Polsce, może robią w Polsce jedna osoba.
Mhm.
Może dwie, tak?
No na tym jeszcze nie robiłem, także <laughs> nie wiem.
Tak, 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 no ale takie rzeczy, takie rzeczy. No to robisz ty, robi Kaddafi i tak w sumie to nie bardzo, nie bardzo widać, kto jeszcze tak męczy właśnie te motocykle tego typu. Więc, yy, więc tak, no na, dla Kowalskiego, dla Brzozowskiego, dla Piotrowa takie motocykle są zdecydowanie absolutnie, absolutnie wystarczające.
Wystarczające.
No a jeżeli chcesz sobie właśnie odpalać wrotki, no to musisz, musisz być pogodzony z tym, że to są dodatkowe koszty, no i na, na przykład to zawieszenie.
Mhm.
No ja czekam, czekam na to, aż, aż właśnie wersja z mniejszym zbiornikiem, ta wersja, lekka wersja dostanie zawieszenie Kayaby i wtedy wydaje mi się, że moje marzenie o perfekcyjnej Yamasze Yamasze Tenere, tak, i jeszcze z tym wysokim błotnikiem, po prostu się ziści.
Wtedy robimy kolejny test.
No myślę nad, nad tym, że, że, że Yamaha wreszcie w końcu, w końcu spełni to marzenie użytkowników. Trwałość tego motocykla zapewnia jego rama. Myślę, że ty będziesz to doceniał mocno.
To jest jeden z punktów, na który zwracam od razu uwagę, jak patrzę na jakiś motocykl. I Tenera akurat ma właśnie ten plus, że od spodu silnika idzie rama, także w razie przeskoku przez jakąś belkę, przez kamień, gdy oprzemy się spodem motocykla o ten element, no to nie uszkadzamy silnika.
Mhm.
Nie, tak jak u mnie w K T M nie ma tego elementu, czyli ramy na dole, a szły tam przewody olejowe. No i parę razy jak już oparłem się na tych kłodach, to te przewody olejowe się zgniotły, przez to nie było takiej przepustowości, nie?
Mhm.
No i tu akurat Tenerka ma ten plus, że tutaj się nic nie dzieje od spodu, także
Pancerniaczek.
pancerniaczek. No silnik sprawdzony od wielu lat, już tam idzie w M T zero siedem, to też nie ma żadnych niespodzianek, że nagle coś się zacznie wyrabiać czy, czy psuć, nie?
Myślę, że tak. Jeżeli poszukujesz motocykla, który A. Ci się podoba, B. Daje Ci możliwości większe niż Twoje umiejętności, C. Pozwala Ci na wykorzystanie motocykla w absolutnie różnych warunkach, czyli chcesz mieć jeden motocykl, nazwijmy to do wszystkiego. No i ostatnia rzecz, jeżeli chcesz mieć motocykl, na którym możesz polegać, no to te cztery punkty to wydaje mi się, że jest Yamaha Tenere i możemy narzekać sobie na cenę, możemy sobie narzekać na zawieszenie, musimy narzekać na pewne rzeczy, no bo nie ma rzeczy idealnych na świecie i my wszyscy motocykliści jesteśmy łapczywi, chcielibyśmy zawsze mieć więcej niż rzeczywiście dostajemy.
Dokładnie. Idealny, tak.
To ja na przykład cieszę się, że od Yamaha Liberty Motors, od Liberty Rental dostałem ten motocykl, za co bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękuję. Udało się go nie uszkodzić w terenie, udało się go oddać, mam nadzieję, że się go uda oddać w niepogorszonym stanie, z czego jestem bardzo zadowolony.
Tak jest.
A różne miałem myśli, rozmawiając z Tobą i prosząc Cię, Marcin, na osiemdziesiąt procent, na osiemdziesiąt procent jeździ. No i wydaje mi się, że absolutnie się to udało. Na co ten człowiek odwala, no to możecie sami popodziwiać. Marcin, bardzo Ci serdecznie dziękuję.
Ja również.
Wydaje mi się, że nie widzimy się, na pewno nie widzimy się pierwszy raz w życiu, bo już trochę się znamy, na pewno nie widzimy się ostatni, ostatni raz.
Ostatni?
W naszej głowie powstał taki projekt wrześniowy, zobaczymy, czy się, czy się ziści. Śledźcie Motovoyagera, oglądajcie koniecznie kanały Enduraka. Ty jesteś na Instagramie? Głównie na Instagramie chyba działasz.
Najlepiej prosper- prosperuje na Instagramie.
Na Instagramie.
<laughs>
A TikToka odpaliłeś czy nie?
Tak, tak, też.
A, tik, tik, TikTok, Instagram.
<laughs> Najmłodsze pokolenie też chce oglądać.
Tak, nowe, nowe media, specjalista od nowych mediów. No, więc jeżeli chcecie wbijać na YouTube'a, już jesteście na YouTubie, na Facebooka, no to Motovoyager. Instagram mamy trochę słabszy niż twój, ale jak Instagram i TikTok, to proszę do tego pana. Marcin, serdecznie Ci dziękuję za udział w naszym wydarzeniu.
Ja również dziękuję.
No i do zobaczenia w kolejnych. Suby. Oglądajcie koniecznie dziewięć pomysłów na Adventure'a. To jest pomysł Yamahy, inne pomysły innych producentów, innych marek w kolejnych filmach dedykowanych pojedynczym sztukom. I koniecznie zobaczcie film, który zbiera to wszystko, wszystkie te motocykle w jedną całość. Koniecznie zobaczcie, zobaczcie film z naszego wydarzenia. Tymczasem trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, cześć!
Siemanko.